Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Po walce z Kacprem Wojciechowskim z Championa Nowy Dwór Mazowiecki. Tą walkę, Karol, stoczyłeś w ramach meczu Hetman Zamość Champion. Wystąpiłeś gościnnie w zespole Hetmana. Walka zakończyła się remisem i chyba twoja mina mówi wszystko, co myślisz o tym pojedynku.
No, myślę, że słabo zaboksowałem i przede wszystkim nie boksowałem swojego. Zły dzień był.
Skąd to się mogło wziąć?
Nie wiem, może tylko wagi robiłem, tutaj jeszcze inne sprawy. No i wiadomo, jak to jest w życiu.
Karol, z trzech sędziów, jeden punktował twoje zwycięstwo, Jacek Konował 22-17, dwaj pozostali typowali remis, Stanisław Łakomiec 6-6 i Jan Harczuk 22-22. Z tego co widziałem, to cała trójka sędziowska zarówno pierwszą i drugą rundę dla ciebie typowała.
No, nie wiem, co mogę na tym powiedzieć. Ja jestem zawiedziony.
Czyli jakby w końcówce zabrakło ci troszkę może sił, może jesteś już przemęczony tym sezonem.
No, na pewno nie czułem się dzisiaj na siłach. Nie chodziło to o kondycję, kondycja była dobra, ale no, źle było, źle.
Karol, a może gdzieś tam w głowie nie zlekceważyłeś rywala? No jesteś mistrzem Polski, wyszedłeś do ringu, pomyślałeś sobie, no przecież jestem mistrzem Polski, nie może być inaczej, muszę wygrać.
Nie, nie, to nie ma żadnego wpływu. Medal chowam do kieszeni, boksuję dalej. W poniedziałek już trzeba być na treningu i trenować.
Karol, ten mecz jest bardzo emocjonujący, wyrównany. Na początku było 3-3, później 5-5, teraz rozmawiamy w trakcie, gdy jest 9-5. Sądzisz, że te losy mogą się odwrócić, że jeszcze drużyna Hetmana, złożona z zawodników z okręgu lubelskiego, może doprowadzić do remisu, może wygrać?
Wszystko jest możliwe jeszcze.
Karol, opowiedz jeszcze na koniec o planach na najbliższe tygodnie. Czy już wakacje, czy wręcz przeciwnie, będziesz pracował, trenował, bo przecież Mistrzostwa Świata na jesieni.
Tak, mam zamiar bardzo teraz dużo trenować, przyłożyć się do wszystkiego. No, nie obijam się.
No dziękujemy zatem za rozmowę, no i głowa do góry. No ten remis wprawdzie można uznać za porażkę, ale chyba takie czasami kubły zimnej wody potrzebne są na głowę młodego pięściarza.
Tak, trzeba umieć przegrywać i trudno się mówi, że ja się dalej.